Wszelkiego rodzaju proroctwa od zarania dziejów fascynują ludzi. Wszystko w związku z tym, że każdego z nas pociąga możliwość poznania wydarzeń, które dopiero nadejdą, a które mogą być przełomowe. Nic też dziwnego, że przedstawicieli poszczególnych krajów najbardziej interesują przepowiednie związane z państwem, w którym się urodzili lub zamieszkują. A jakie są proroctwa, jeśli chodzi o Polskę? Lodowik Rocca był franciszkańskim zakonnikiem, który na dosłownie chwilę przed śmiercią przekazał pewnym księżom swe przepowiednie dotyczące przyszłości krajów Europy, w tym oczywiście Polski. Jego wizje są z pewnością niezwykle szokujące, a zarazem przesiąknięte radością i szczęściem, które czeka nasz kraj. Wedle Franciszkanina Polska stanie się prawdziwym mocarstwem i będzie cieszyć się darem wolności. Co więcej, nasz kraj czeka wyniesienie przez samego Boga, co wiąże się z darem Polski w postaci wybitnego i niezwykłego papieża. Czyżby chodziło o Jana Pawła II? Lodowik zapowiedział także, że język nasz wykładany będzie na wszystkich uczelniach świata, a także zawrzemy cudowną relację z Turcją. Równie pozytywne wizje co do Polski miała Teresa Neumann, czyli niemiecka mistyczka, która w 1926 roku zauważyła u siebie występowanie ran podobnych do tych, jakie posiadał sam Jezus. Kobieta ta dzięki darom od samego Boga widziała w swoich wizjach przerażające chwile przeszłości z ukrzyżowania, ale także przyszłość, w tym naszego kraju. Wedle Teresy Polska jest obdarzona szczególną opieką ze strony samej Maryi, która w przypadku wybuchu III wojny światowej ochroni Polaków. Ostatnia z przedstawionych przepowiedni dotyczy pasterza Mikołaja Sikatki, któremu około roku 1851 podczas modlitwy w lesie grąblińskim nad ołtarzykiem z małym obrazkiem ukazała się sama Matka Boska. Maryja przekazała mężczyźnie, że jeśli Polska się poprawi, stanie się prawdziwym nowym początkiem dla całego świata, który sprowadzi dobro i światło i odmieni ziemię. Matka Boska poprosiła również pasterza, by obrazek z ołtarzyka został przeniesiony w bardziej okazałe miejsce, gdyż w przyszłości powstanie tu kaplica, a Polacy przyjdą, by poprosić ją o łaski. Mikołaj wyznał, że Matka Boska miała na piersi białego orła, co bez wątpienia było symbolem wywyższenia naszego kraju i jego niezwykłej wartościowej przyszłości.